Uważam, że zaprezentowałyśmy się jak najlepiej, szczególnie patrząc na nasze predyspozycje. No ja mentalnie byłam troszeczkę załamana, ale potrafiłyśmy się wzbić na wyżyny, aby popłynąć bardzo dobry wynik, ucinając prawie 2,5 sekundy z rekordu Polski. Byłyśmy też bardzo dobrze zmotywowane przed startem. Naszym trenerem odpowiedzialnym za naszą żeńską sztafetę był trener Grzegorz Widanka, więc on też naprawdę odwalił, kolokwialnie mówiąc, kawał dobrej roboty. No i wyszło jak wyszło. Nie sądziłyśmy, że to będzie 10. miejsce i tak blisko do finału. Tak naprawdę nikt chyba nie marzył o tym, żeby taki wynik się zakończył, pojawił na tablicy. No jesteśmy bardzo zadowolone, patrząc też na to, że tak naprawdę każda z nas mogła jeszcze coś urwać, ale patrzymy na to z pozytywnej, z takiej strony, że jeszcze nie powiedziałyśmy ostatniego słowa. Przyznam się, byłam troszeczkę załamana po tych startach indywidualnych i tutaj bardzo dużo muszę zawdzięczać mojemu trenerowi Jakubowi Karpińskiemu, który mnie cały czas wspierał mocno na duchu i wierzył w to, że gdzieś tam się wybijemy. I też muszę podziękować dziewczynom Kornelii i Dominice, które od początku wierzyły i też mnie wspierały i też naprawdę każdego dnia sprawdzały mój stan psychiczny, jak mi się pływa, jak się czuję i codziennie powtarzały, że damy radę w tej sztafecie i to będzie ten nasz dzień. I miały, kurczę, skubane rację, no popłynęłyśmy bardzo dobrze i tak jak mówisz, Dominika tutaj wypływała świetne wyniki i ona była już zmęczona. My byłyśmy troszeczkę załamane, forma Adeli i jej stan, bo z tego co widzimy jest troszeczkę przeziębiona, więc też ona była z innego punktu. Kornelia, która miała dwa starty, jeden w sztafecie, jeden indywidualny, też nie do końca się może przetarła na tym basenie. Patrząc też na te nasze zmiany sztafetowe, no też tutaj pozostawia wiele do życzenia. No ale mówię, będziemy nad tym jeszcze pracować, tym bardziej, że w tym samym składzie jedziemy na uniwersjadę, więc jest okazja, żeby może tam coś powalczyć, szarpnąć jeszcze, zobaczymy. Tam też będziemy oczywiście zmęczone po 7 kolejnych dniach, ale damy na pewno z siebie wszystko. Jak tutaj potrafiłyśmy się z takiego poziomu wygrzebać, tak naprawdę tam też się uda.